Witam ponownie. Jesteśmy u mnie w domu. Chciałem pokazać Państwu dwie lektury, jakie czytam. Tutaj mam różne czasopisma, przede wszystkim pszczelarstwo czytam. To są y, rzeczy, które y, pożyczył mi jeden z członków pszczelarzy koła rejonowego. To jest bardzo ważna książka. Wielka Encyklopedia Pszczelarska. I ją wszystkim warto nabyć. Jest, są tutaj piękne ilustracje i jest wszystko pokazane, wytłumaczone krok po kroku. Dla kogoś, co po prostu nie wie nic o pszczołach, co to jest czerw, co to matka, co to matka królowa, to naprawdę można się wiele rzeczy tutaj dowiedzieć. Dlatego polecam tą książkę. Ona nie jest tania, a, a jest tutaj dużo, dużo wiadomości. Cena tej książki, jak patrzyłem na Allegro, to wynosi około osiemdziesiąt złotych. No bo ktoś przeczyta i po prostu jest mu zbędna. I ją się pozbywa. No ja się akurat tej książki nie będę pozbywał. Jest naprawdę wartościowa. I niech sobie będzie. Ja tu sobie napiszę nawet rok, w którym nabyłem, w którym zacząłem pszczelarzenie. A zacząłem w dwa tysiące czternastym naukę, czyli można nazwać, że od tego dnia zainteresowałem się pszczelarstwem i pogłębiałem wiedzę. Także tą książkę warto nabyć. Jeszcze raz pokażę Państwu. Dla, ja dostałem ją w prezencie. Ponoć od świętego Mikołaja. Ale powiedziałem, że nabyłem, no to akurat dostałem. Tą też dostałem. Tą odłożymy na bok. Jest to książka yy, pod tytułem Hodowla pszczół w mieście. Bardzo fajna. Wszystko też jest fajnie opisane, dokładnie. Obrazku, obrazki też są fajne, kolorowe. Yy, nawet pokazane są, jak układać gniazdo w tej książeczce. O, na przykład tutaj. Uważam, że warto, warto ją mieć. No, jak klateczkę podkładaniem do matki. Odkłady zbiorcze, tworzenie odkładów. Jest wartościowa książeczka. Malutka, nieduża. Czyta się ją szybciutko. Ja ją też dostałem w prezencie. I też ją sobie czytam. <laughs> No i jeszcze jedna książka. Ojeja.
Współczesna gospodarka pasieczna. Ja akurat tutaj mam drugi tom, pierwszy tom, ale że mnie w pracy, w kościele, ja sobie tam sobie czytam. Hmm. Może nieładnie, że czytam na mszy, no ale czasami lubię sobie tam nieraz coś przeczytać. No bo mnie to tak interesuje, że, że nawet w czasie służby kościoła to też sobie czytam. Pierwszy tom już przeczytałem, ale wracam do tego tomu. Też jest bardzo fajnym językiem napisane, prostym. Jest wiele różnych rzeczy wytłumaczone, takich od strony praktycznej. Polecam tą książkę. Fajnie tutaj tłumaczy, że na daszkach sobie układa różne cegły. Jedna jest w, jedna jest w poprzek, druga na bok i każda co innego znaczy. I, i, no jest wszystko tak fajnie wytłumaczone, że dla pszczelarza są to bardzo też pomocne przekazy, które w tej książce zostały zawarte. Ja też polecam. Pierwszy tom jak będę miał, to Państwu też pokażę, ale w każdym sklepie pszczelarskim to wszystko można nabyć. Ja pierwszy tom i drugi tom nabyłem właśnie w sklepie pszczelarskim. Akurat w Pabianicach. W Łodzi też są i można kupić. Pierwszy, drugi tom, nie wiem, około pięćdziesiąt złotych będzie kosztował. Warto kupić. Jeszcze od tego autora zamierzam tutaj yy, pana Sławomira yy, nabyć jeszcze chyba jest książeczka o wychowie yy, matek. Także chów matek jeszcze tutaj będę musiał sobie nabyć i przeczytać. Ale to zobaczymy. Na razie, na razie biorę się do roboty, aby po prostu to wszystko już jakiś tam króciutki, jakiś procent, malutki procent wiedzy obrócić w czyn. Na dzień dzisiejszy po prostu zajmuję się tematyką uli. Po prostu chciałbym sobie sam zrobić ul. Jest dużo koncepcji na, na te ule i no, jestem naprawdę trochę w kropce. No, chcę Wielkopolski. No i tak postanowiłem, że Wielkopolski na ramce Wielkopolski będę wszystko robił. Bo jest to ul już taki uniwersalny, który jest przede wszystkim w Polsce, jest chętnie kupowany i nabywany. I w razie kiedyś, jak to się mówi, czy pozbycia się odkładów, czy może by mnie nie interesowało pszczelarstwo, chciałbym odsprzedać. Prościej jest, mi się wydaje, odsprzedać na ramce Wielkopolsce rodziny niż na warszawskiej. Chociaż nie wiem. Tak mi się wydaje, że szybciej byłoby na Wielkopolskiej.
Potrzebuję właśnie wymiarów tych uli. Na razie tam różnych kolegów proszę z internetu, aby mi w tym temacie pomagali. Zobaczymy. No, no nie wiem. Zastanawiałem się też nad ulami właśnie ze styroduru, aby sobie zrobić. Bardzo mi się podobają też łysonia. No ale cena jest jaka jest, no. Dziękuję ślicznie za uwagę. Jakby co, to tam proszę w komentarzach coś pisać. Najlepiej, żeby mnie podbudować, <laughs> bo jak będą w odwrotną stronę, to naprawdę nie to, że się stresuję tym, jak to zacząć, to jeszcze jak będą jakieś komentarze w drugą stronę anty nastawione. Chociaż jeden pszczelarz już mnie taki nie jest tutaj naszego grona, ale z pięćdziesiąt kilometrów stąd, którego znam, to też mi powiedział: panie, po co ci panie te pszczoły? Mówi, ja mam piętnaście uli, ja mam nic, mam z tego, mówi tam, tyle co pan potrzebujesz, panie organisto, to, to sobie pan kup dwa litry czy trzy litry na, na rok, to panu starczy. Po co panu te pszczoły? No nie wiem. Ja zastanawiam się, po co jemu są też pszczoły potrzebne. Jak ma siedemdziesiąt lat. A albo i więcej. A ma piętnaście uli. I dokupił teraz. Co on tam dokupił? Krainkę Niwka. Nie wiem, krainka Niwka jest dobra? Bardzo proszę o recenzję. Dziękuję za uwagę. Tak sobie trochę marudzę. <laughs> Postaram się, aby jakiś następny filmik też nakręcić. Do widzenia wszystkim. No. Cześć.